Hej! Dzisiaj pokażę, jak zrobić bardzo prosty 10-minutowy przepis na makaron. Praktycznie w jednym garnku się robi cały.
Także dzisiaj nieco wcześniej, bo o 13 będziemy robić śniadanie. To wszystko przez ten e-learning. No ale cóż, jakoś sobie damy radę wstawać wcześniej, nie?
Zapraszam.
Zatem pierwszym krokiem w naszym śniadaniu będzie nagrzanie wody.
Dobra, także to są potrzebne składniki. Potrzebujemy makaron oczywiście, puszkę pomidorów, albo 4 do 5 pomidorów świeżych, albo opakowanie przecieru pomidorowego.
Jeszcze taka ciekawostka. Jest takie prawo, nie pamiętam dokładnie, jak się nazywało konkretnie, ale jest takie prawo, że jak się wstawi zimną wodę, to się o wiele szybciej zagotuje niż ciepła woda. Tak na przyszłość.
Czosnek, oliwa z oliwek jest bardzo potrzebna tutaj. Prawie zapomniałem, użyjemy jeszcze trochę masła, ale to na koniec. Ja jeszcze dam sobie marchewkę jedną, małą, nie trzeba dużej. Także pierwsza rzecz, którą zrobimy, to nastawimy garnek wody, żeby się zagotował.
Teraz bierzemy sobie chleb i rwiemy chleb i wrzucamy sobie do miski. Fajnie by było, jakby ten chleb był suchy, bo wtedy lepiej wychodzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zbieram chleb suchy dla konia.
Nie, u nas nigdy nic nie zostaje. Syn wszystko zjada.
Od razu chciałbym napomknąć, że ta potrawa nie wygląda aż tak apetycznie, ale naprawdę jest. Przynajmniej mi ona smakuje. Ja bardzo lubię. Moment, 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 moment.
Podczas gdy będzie się gotowała nasza woda, możemy już przygotować nasze składniki. Żeby obrać czosnek, bardzo łatwo przykładamy tu nóż i dzięki temu już bardzo łatwo schodzi skórka z całego czosnku. I teraz ucinamy sobie końcówki i ja lubię na bardzo cienkie plasterki po prostu pociąć.
Na ciebie jeszcze przyjdzie pora. Generalnie ja sobie bardzo lubię zrobić tak więcej tej wodzionki. Tym bardziej, że jestem teraz naprawdę głodny. Teraz sobie strzelimy kindziuka. O, firma. Zasadniczo może to być cokolwiek. Teraz ja już dodaję swoje jakieś składniki. Podstawowy skład to jest po prostu chleb, masło i woda. No i sól i pieprz. A później można już eksperymentować sobie z czym się chce.
No, ja se dodaję mięso, żeby było bardziej treściwe.
Dobra, i teraz zajmiemy się marchwią. Utniemy początek i koniec i oskrobiemy sobie nad zlewem, żeby nie robić syfu oczywiście. Oskrobaną i obmytą marchew już możemy pociąć sobie. Najpierw, ok, to uciekło trochę. Najpierw na pół, wzdłuż na pół i na ćwiartki, a następnie po prostu w plasterki, żeby się szybko ugotowała w naszym sosie, bo to ma być szybki przepis. Czemu użyłam tasaka, nie wiem. Wyjmowałem nóż i uznałem, a tasak. Tasak jest spoko. Także możecie używać innego noża, nie tasaka, nawet zalecam wam. Jakiś bardziej sensowny nóż. I cyk. Mamy już nasze składniki. Jeżeli dobrze obliczyliście czas krojenia, to już jest woda zagotowana.
Okej, to teraz zajmiemy się serem. Teraz zajmijmy się serem. Tak samo rwiemy. Dobra, myślę, że tyle sera powinno starczyć. Aczkolwiek
Ok, woda już nam się zagotowała, jak widzimy. I teraz szczypta soli. I tutaj bardzo ważna rzecz w tym przepisie. Trochę, około tyle oliwy z oliwek i nie jestem w stanie tego wytłumaczyć na nagraniu, ale spróbujcie sobie dodać oliwy z oliwek do gotującej się wody na makaron i makaron naprawdę ma wtedy o wiele lepszy smak. Teraz makaron. Jeżeli chcemy uzyskać al dente makaron, to należy go wyciągnąć 2 minuty przed al dente według opakowania, czyli w tym przypadku po 5 minutach, bo się jeszcze będzie dalej gotował w sosie, który potem dodamy. W czasie, w którym się gotuje makaron, możemy zająć się naszymi pomidorami. Jeżeli używamy puszki, to ja lubię zrobić coś takiego, że otwieram sobie puszkę i teraz jest moment, w którym możemy dodać przyprawy, które chcemy użyć. W moim przypadku to będzie szczypta soli, albo dwie, rozmaryn. Mam też taką przyprawę, co jest pomidorami suszonymi z chili. I jeszcze trochę świeżo mielonego pieprzu. Albo trochę więcej. Mam jeszcze taką ostrą pastę z papryki, to dam jej taką łyżeczkę zdrową.
jako już jest kwarantanna, to mogę sobie na luzie użyć czosnku. Na co dzień nie dodaję czosnku do wodzionki, ale lubię czosnek, więc teraz sobie dodam, bo mogę. Staram się dokroić jak najdrobniej się da. Myślę, że jeden ząbek czosnku akurat starczy, też bez przesady.
I teraz zostało go odcedzić i dać do jakiegoś naczynia. Makaron już odcedziliśmy i daliśmy go na bok. Ja lubię sobie zostawić tutaj, może widać tak trochę wody z makaronu, ponieważ skrobia, która z makaronu pójdzie do wody, wydostanie się do wody, pozytywnie wpłynie na to, jak sos będzie przywierał do makaronu później. Dlatego warto zostawić sobie tak pół szklanki wody, w której się gotował makaron, żeby dodać do sosu. Teraz czas na sos. Bierzemy sobie trochę oliwy z oliwek. Dajemy na dno naszego garnka. Nie potrzebujemy patelni do tego, bo garnek tak samo dobrze zadziała w tym przypadku. I włączamy gaz. Czosnek. I dodajemy marchew. Od razu dodajemy naszą puszkę pomidorów z przyprawami. I bierzemy narzędzie do mieszania i po prostu mieszamy. Dobra. I w tym momencie możemy już dodać makaron do sosu razem z wodą tą właśnie. O Jezu. I teraz mieszamy całość, żeby się połączyło. I teraz się jeszcze makaron właśnie dogotuje te ostatnie 2 minuty w tym całym sosie. Jeżeli robicie ten przepis po raz pierwszy i myślicie, hej, to jest o wiele za dużo masła, to to jest idealna ilość.
I teraz możemy dodać nieco masła. Kroimy sobie mniej więcej tyle. Coś takiego. Także wszystkie składniki zasadniczo już są, teraz tylko bym to jeszcze doprawił. Znowu bym odpalił wodę, bo zrobiłem ją za wcześnie. Pieprz. Dosłownie trochę soli. Nie za dużo, bo i tak już mamy kiełbasę. No i można jeszcze różne inne przyprawy dodawać, ale aktualnie nie mam weny na więcej przypraw, więc zostaniemy przy soli i pieprzu. Ok, nasza woda się już gotuje. Pamiętajmy też o tym, że chleb wsiąknie tę wodę, więc będzie taki napuchnięty i wody będzie stosunkowo mało. Więc proporcje zależą od Was, czy wolicie bardziej wodniste, czy gęste. Ale teraz jak już mamy zalane, to przykrywamy to czymś. Ja mam tackę lotu. Muszę przyznać, że jestem już całkiem głodny, nie ukrywam, więc ciężko będzie na to poczekać. Ale czekamy jeszcze tak jakoś, nie mam nigdy jakiegoś takiego stałego czasu, ile czekam na to. Ale tak circa 5 minut. Także przez ten czas, jak to się robi, to ja sobie posprzątam. Jak Gabriel mówił, zamykamy chleb, żeby nie wysechł. Co prawda ten już wysechł, ale żeby nie wysechł bardziej. Czy mi ten mikrofon sięgnie do lodówki? No, Na styk.
I zasadniczo to jest już gotowy makaron. Jest śliczny, ma bardzo ładny kolor, bardzo ładnie się połączył właśnie sos z makaronem. Tam na dole jeszcze jest trochę więcej tego sosu, ale to można przy nakładaniu sobie poprawić. Całość od nastawienia makaronu do gotowego dania trwa od 10 do 15 minut. I to jest nasze już gotowe danie. Pamiętajcie, żeby zawsze serwować z jakąś zieleninką. U mnie to jest kolendra, może to być bazylia, ponieważ dlaczego? Nie jesteśmy zwierzętami. I teraz czas spróbować naszego dania.
Także myślę, że już. Także teraz jak już mamy to, już się wszystko złączyło, ta woda z chlebem, to można to wszystko ze sobą wymieszać. Także jak już mówiłem, nie wygląda to tak do końca apetycznie. Jeszcze to też kwestia tego chleba. Normalnie chleb mi się aż tak nie rozwala na taką papkę. Normalnie to inaczej wygląda. No ale nic. Taki chleb kupiłem. Tak to wygląda. Nie wiem, mi to smakuje.
Jest bardzo dobre. Makaron jest idealnie dogotowany. Jest idealnie al dente. Sos jest słodki, jest kwaśny, jest słony, jest bardzo dobry. I dzięki temu, że dodaliśmy to masło, jest taki bardzo gładki i się dobrze trzyma tego makaronu i jest taką fajną, pokrywającą płachtą, która przykrywa nasz makaron i jest naprawdę dobre i polecam ten przepis każdemu.
Polecam wszystkim. Ziwigg.
Dzięki!
Widzimy się w następnym codzienniku.
A co ty ugotujesz w tym tygodniu? Ja użyję do tego tasaka, bo lubię być dramatyczny, ale przykładamy po prostu nóż i